Witam Państwa bardzo serdecznie, a więc nadszedł ten dzień, Wigilia Bożego Narodzenia. No z tej okazji oczywiście chciałbym Państwu życzyć tego, co się zwykle życzy, prawda? Wesołych, radosnych, zdrowych świąt. Ale w tym wypadku, w moim wypadku w zasadzie, bo to chciałbym powiedzieć, to nie wystarczy. Król Pustkowia nie potrafi zagrać prostego rytmu, żeby ocalić swoje życie. Pozwólcie więc Państwo, że poza tymi wstępnymi życzeniami świątecznymi dodam jeszcze coś od siebie. Nie wiem, czy Państwo znacie taki cytat w ogóle z Jezusa Chrystusa, bo ja, mimo że nie jestem katolikiem, nie jestem chrześcijaninem, z Jezusem Chrystusem bądź co bądź się komunikuję, ale ten cytat, drodzy Państwo, który chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić tak pod rozwagę, że tak to ujmę, kto poznał świat, znalazł trupa, a kto znalazł trupa, świat nie jest go wart. To jest piękny cytat, naprawdę. Uważam, że jeśli w rzeczywistości Jezus wypowiedział te słowa, to był człowiekiem wyjątkowo mądrym. Kto poznał świat, znalazł trupa. Czyli Jezus sugeruje, że w tym świecie, w którym żyjemy, w świecie cwaniaków, manipulantów, teatralnych błaznów, prawda, hochsztaplerów wszelkiej maści, którzy załatwiają tutaj swoje wszelkie partykularne interesy, a do tego także pod szyldem właśnie Jezusa Chrystusa też robią doskonałe interesy, to jest ten świat martwy, to jest ten świat podły. Tutaj Jezus staje w kontrze do tego świata, prawda? Nie obawia się nawet stracić swojego życia. Dla niego ta kalkulacja, to cwaniactwo jest w tej sytuacji nic nie warte, bo warta jest dla niego prawda, którą on sam głosi, dlatego oczywiście przywołuje ludzi, dając im w zamian Królestwo Niebieskie, tam z drugiej strony. Nie bójcie się stracić tego swojego życia, tam czeka na was coś lepszego. Takie nauki głosił, mówiąc w skrócie, Jezus Chrystus. Tu nie chodzi o to, czy ja się z tym zgadzam, czy ja się nie zgadzam. Ja tylko biorę sobie ten cytat, prawda? Bo wielu ludzi ginęło za prawdę na tym świecie i to niekoniecznie musieli być chrześcijanie. Ale wielu chrześcijan uczestniczy jedynie tylko i wyłącznie właśnie w tym teatrzyku.
Zwykłym teatrzyku cwaniackim, tych dekoracji pełno, tych ozdóbek pełno, prawda, jakaś tam msza, gdzie coś tam się powie, ale nie ma walki o prawdę. Walka o prawdę została zdegradowana. Co najwyżej gdzieś tam pojawiają się przypadkiem ludzie w naszej przestrzeni, którzy nie boją się odważnie występować przeciwko temu zakłamanemu światu i temu systemowi, bo my żyjemy w zakłamanym systemie. To jest świat trupa, to jest martwy świat. Ja Państwu wielokrotnie mówiłem, że ja się tym światem brzydzę, ja tutaj nie chcę żyć. To jest świat, który wysysa z człowieka wszystko, a jedyne, na co ten świat ludziom pozwoli, mówię ludziom celowo, to jest ewentualnie pozwolenie, żeby tego człowieka, delikwenta, prawda, spalić na stosie albo przybić do krzyża. Więc zastanówcie się, drodzy Państwo, wszyscy wierzący, jakimi jesteście chrześcijanami. Bo podstawowym obowiązkiem chrześcijanina to jest naśladownictwo. To nie jest klękanie przed Chrystusem. Nie, to wszystko zostało po prostu zmanipulowane przez Kościół katolicki. Nie klękanie przed Chrystusem, nie modlenie się do Jezuska Chrystuska. Tu jeszcze momencik, tu sięgnę sobie po pewien rekwizyt. Nie klękanie, drodzy Państwo, nie, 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 nie obiecywanie tutaj nie wiadomo czego, że przetrwamy czy nie przetrwamy, absolutnie. Podążanie drogą Chrystusa. Kto poznał świat, znalazł trupa, a kto znalazł trupa, świat nie jest go wart. Proszę się zastanowić w ogóle, w jakim systemie, w ogóle, w jakiej etyce chrześcijańskiej wy żyjecie. Oczywiście, że jest to etyka zmanipulowana, a w zasadzie zdegradowana tylko i wyłącznie do posłuszeństwa właśnie Kościołowi katolickiemu, który, jak się dzisiaj okazuje, co zresztą powiedział kiedyś Kierkegaard, prawda, wybitny teolog w XIX wieku, nie żyjący już i żyjący bardzo krótko w ogóle, powiedział, że pod szyldem Chrystusa robi się wspaniałe interesy i tak naprawdę chodzi o taki interes, o ten świąteczny interes. Więc jak już powiedziałem, świat jest martwy. My żyjemy w martwym świecie, tak, ze wszech miar następuje ta kalkulacja, te załatwianie tych naszych interesów na potrzeby przetrwania. Chrystus obiecuje oczywiście przetrwanie, zbawienie przez Niego. Ja nie obiecuję nic, bo nic takiego nie nastąpi.
Wielokrotnie Państwu mówiłem, że nic nie przetrwa, ale najważniejsze dla Boga jest rodzenie prawdy. To prawda jest największym, najważniejszym zaszczytem, jeśli chodzi o kwestię realizowania idei Boga na ziemi. O tym mówiłem w jednym z ostatnich filmów na kanale, który tutaj pojawi się na karcie u góry ekranu. Więc mimo wszystko, drodzy Państwo, wesołych świąt, no to tego Państwu muszę życzyć. Jak najbardziej radosnych świąt, ale z czego mamy się cieszyć? Nasz świat się pali. Zbawiciel Jezus Chrystus nie przekonał ludzi do siebie przez ponad 2000 lat. No zdajcie sobie z tego sprawę. Dlaczego nie podążacie za Chrystusem? Ja nie idę za Chrystusem, ale ryzykuję własne życie w obronie prawdy. Za wszelką cenę. Za wszelką cenę. Choćby najokrutniejsza była. I to wszystko, co na kanale mówię do Państwa, to wszystko, co jest niewygodne, co się wydaje brudne, to ciekaw jestem, jakbyście spotkali tego waszego Jezusa te 2000 ponad lat temu tam, gdzieś mniej więcej, prawda? I poznalibyście go, to podejrzewam, że byłby to człowiek tak nieprzyjemny, żebyście odwrócili się od niego. Ale później, po tym czasie, w ramach tych wszystkich teoryjek religijnych, no to Jezus żydowski stał się królem świata. Tak, Jezus król żydowski, Rex Judeorum. Tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że będziecie mieli Państwo piękne święta, ale troszczyć się należy o ten świat bez względu na wszystko, a nie zasiąść do tego stołu ozdobionego kwiatami, prawda? Stoły uginają się pod ciężarem tej racjonalności. A słyszeliście, drodzy Państwo, co powiedział ostatnio papież? Niedawno, zaraz przed świętami, te parę dni, papież apeluje do całego świata, żeby na czas świąt Bożego Narodzenia zaprzestać wszelkich konfliktów zbrojnych. No miał tutaj głównie na myśli oczywiście ten konflikt wojny ukraińsko-rosyjskiej. Na czas świąt. Wyobraźcie sobie coś takiego. Na czas świąt proszę odłożyć te karabiny, ale zaraz po świętach spokojnie możecie już sobie te karabiny wziąć do ręki. Możecie się w imię tej własnej swojej wyabstrahowanej z życia prawdy zarzynać, prawda, do końca świata. To powiedział papież. No przyznajcie, drodzy Państwo, że jest to faux pas naprawdę przepotężne. Na koniec, drodzy Państwo, przeczytam Państwu jeszcze taki fragment dosłownie takiego mini eseju, ja bym powiedział, z mojej książki Miasto Dusz. Ten esej nosi tytuł Słowo wigilijne, ale na cały rok. Spływają na nas zewsząd życzenia nieuniknionej w tym okresie sympatii i życzliwości, ciepła, spokoju, radości, po których złudna, ale przecież także pożądana nadzieja, przyjmując często postać samotnego protestu, nieustępliwie nie może zostać rękojmią trwałości poczucia sensu i wiarygodnej troski. W królestwie wzruszeń nad sobą znajduje natomiast schronienie czas pogardy i absurdu, czas ludzi wolnych, którzy nie pragną wolności, bowiem, jak się okazuje, nie ma winnych, którzy założą mundur człowieka, lecz swoją niewierność z imponującą nonszalancją usprawiedliwią wielkodusznym egoizmem. Zachłyśnięci batalią grymasów, pozostajemy w lęku przed scaleniem pokracznych uczuć, które wyskoczyły z orbity. W zgrzytającej wściekłości sili się człowiek na współczucie, przemyka słowem po sentymentalnej historii w makijażu wrodzonego zaniedbania. Lituje się w pseudopowadze swego stanu nad biedakami skłonnymi do wynurzeń. Zarażony czysto ludzkim samopoczuciem siebie, obrońca swego egoizmu z twarzą wykrzywioną popłochem, jest wirtuozem ordynarnej miłości z kręgiem admiratorów w stosownym odstępie. Złowieszcze i głęboko skrywane pobudki obawiają się dotknięcia do żywego, poruszenia, niepokojącego dialogu, rozdarcia wrażeń emocjonalnych, intelektualnych i psychicznych jako przyczynku do redukcji patologicznego czynnika doświadczenia. Tragiczny konflikt, który zresztą utrwala się społecznie w tendencji o manierze kompletnej atrofii wolności, znamionuje śmierć kultury i człowieka, który zdolny jest jedynie do koncentracji na najbardziej powierzchownych i egzaltowanych uczuciach, które z dobrem nie mają wiele wspólnego. Życzeń bezmyślnych nie znoszę, ale pragnąłbym, aby owe święta, także w duchu etyki świeckiej, obchodzone były przez cały rok, by miłości przyświecały płodność leżąca w obszarze intelektualnej i etycznej satysfakcji, otwarcie na dialog i rezygnacja z partykularnej dominacji. Tego też Państwu życzę, aby święta nie były kłamliwą zabawą w udawanie człowieka. Wesołych świąt. In spe.